Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was kolejny powerbank, ale nie taki zwyczajny, także nie wyłączajcie odbiorników. Mianowicie między innymi za jego pomocą możemy odpalić auto, które ma rozładowany akumulator. Ja taki akumulator posiadam, zamontuję go później w aucie żony i zobaczymy, czy faktycznie ten powerbank sobie z tym poradzi. Poza tym, że możemy oczywiście odpalić za pomocą tego powerbanka auto, możemy również naładować laptopa, tableta, czy też smartfona. Mamy wbudowaną latarkę, może on pełnić rolę młotka, o tym też za chwilę. I jeszcze parę innych fajnych gadżetów. Wszystko zapakowane jest w taką niewielką walizeczkę, także można wrzucić to do auta, zabrać ze sobą, nawet na jakiś tam, nie wiem, wypad na biwak. Także pozwólcie, że teraz otworzę tą walizkę i zobaczymy, co mamy w środku. Ja już ją oczywiście otwierałem, przyznam się bez bicia, także wiem, co tam jest. A w środku znajdziemy kilka końcówek do ładowania laptopów. Wiadomo, że laptopy mają różne wejścia. 8 sztuk. Znajdziemy oczywiście ładowarkę stacjonarną do naładowania powerbanka, ładowarkę samochodową, kabelek, który podłączamy na jedną końcówkę pod powerbank, a drugą końcówkę pod laptopa. I tutaj właśnie przydają się te końcóweczki, także możecie sobie wybrać, którą tylko chcecie. I proszę bardzo, sprawa załatwiona. Oczywiście sam powerbank, do niego przejdziemy. Kabelek USB z różnymi końcówkami do ładowania iPhone'ów, smartfonów, iPadów i tak dalej, i tak dalej. Także mamy tak, nie wiem jak to się nazywa poprawnie, ale tym możemy naładować chociażby iPada czy też iPoda. Dalej końcówka micro USB, mini USB, jak i również końcówka do ładowania iPhone'ów, tych nowszych. Nie wiem jak to się nazywa, powiem Wam szczerze, przyznaję się bez bicia, także piszcie w komentarzach, ale wiadomo, o co chodzi. No i oczywiście znajdują się tutaj również klemy, które podłączamy pod powerbank i dwie końcówki, czerwona i czarna, plus minus, które podłączamy pod akumulator, jak chcemy odpalić właśnie samochód z rozładowaną, bo no, chciałem powiedzieć baterią, bo ona się bateria mówi, z rozładowanym akumulatorem. No i oczywiście instrukcja obsługi, która może się przydać. Tu walizeczka wygląda w ten sposób, także wszystko zabezpieczone takimi gąbkami. Jak mówię, łatwa w przenoszeniu. I sam powerbank dość konkretnych rozmiarów, pojemność, żeby Was nie skłamać, ale 58 chyba tysięcy miliamperogodzin, dokładnie 50 800 miliamperogodzin, także naprawdę konkret. Jeżeli chodzi o moc startową 300 amperów, moc szczytowa 600 amperów. Co do wyjścia USB, to mamy tutaj 5 V i 2 ampery. Nie będę oczywiście sprawdzał, ile razy mogę naładować tym smartfona, tableta czy też laptopa, bo nie ma sensu, za długo by to zajęło. Natomiast sprawdzę na pewno, czy mogę odpalić za pomocą tego auto z rozładowanym akumulatorem. Dobra, teraz tak, co do wyjść, wejść na tym urządzeniu, to tutaj znajdziemy od razu wejście do podłączenia Klem, nie możecie inaczej ich podłączyć, tylko w jedną stronę końcówki Wam wejdą. Włącznik, wyłącznik, tutaj mamy wejście do naładowania powerbanka, wyjścia, porty tak naprawdę USB do podłączenia chociażby kabelka do ładowania smartfona, czy też tableta. Dalej, przycisk, który możemy włączyć latarkę, jak i również możemy zmieniać między napięciami 12, 16, 19 V. To wszystko jest tutaj oznaczone diodami, również diody, które informują nas, w jakim stanie naładowany jest nasz powerbank i wyjście do podłączenia właśnie kabelka chociażby do naładowania laptopa. Teraz tak, pokażę Wam latarkę, naprawdę konkret. Mnie oślepiła, jak się patrzyłem na nią i włączyłem przypadkowo. Także tak, mamy tutaj światła takie ostrzegawcze, nie wiem, czy to jest legalne. Dobra, i możecie włączyć sobie zwykłą latarkę, która naprawdę daje ostro po oczach, proszę bardzo. Tutaj też również macie kilka opcji. I teraz tak, opcja młotka, czyli mamy taką tutaj końcówkę, którą możecie przywalić w szybę i ją potłuc, jeżeli taka jest potrzeba. Jak chociażby zapomnicie gdzieś tam kluczyków, czy zgubicie kluczyki, czy powiedzmy zatrzaśniecie w samochodzie. I kolejna rzecz to jest, gdzie to było tutaj, ostrze, które możecie chociażby przeciąć jakiś kabelek, który musicie polutować w samochodzie, także również może się to przydać. Naprawdę konkret. Ja teraz sprawdzę oczywiście rzecz najważniejszą, czyli czy odpalę auto żony z kompletnie rozładowanym akumulatorem. Na początek muszę przełożyć akumulator na taki, który nie działa. Żeby było śmieszniej, to zmieniłem akumulator w tym samochodzie dosłownie 2 dni temu. Także przełożę akumulatory i zaraz do Was wracam. Ok, akumulator przełożony. Teraz pokażę Wam, że faktycznie jest on rozładowany. Proszę bardzo. Totalny dead, także nic kompletnie nie działa. Nawet się już kontrolki nie włączają. Podłączmy teraz powerbank i spróbujmy odpalić samochód. I teraz chwila prawdy. Jak widać, odpaliliśmy auto za pomocą powerbanka. Działa. Jak dla mnie rewelacja. Niewielka walizka, którą możecie wrzucić sobie do bagażnika, nie zajmie Wam dużo miejsca i poza oczywiście tym, że możecie odpalić sobie auto z rozładowanym akumulatorem, to również można zabrać to ze sobą w podróż, na biwak, naładować tableta, laptopa czy też telefon. Od razu mówię, że nie wiem, jak będzie wyglądała sprawa odpalenia samochodu powiedzmy z większym silnikiem, powiedzmy 3-litrowym. Tam może być różnie, natomiast nie mam jak tego sprawdzić. Ja odpalałem na silniku benzynowym 1,8 litra. Linka do tego powerbanka znajdziecie w opisie tego filmiku. Kosztuje on około 230 zeta. Jest to link do chińskiej strony, natomiast z tego co wiem, to jest darmowa wysyłka do Polski, ale sprawdźcie to dokładnie jeszcze.
Także moim zdaniem niewiele jak za takie urządzenie, bardzo przydatne i praktyczne. Oczywiście pamiętajcie również o tym, żeby ono w miarę dobrze było naładowane, co najmniej 3 kreski, tak zaleca producent, żeby można było samochód odpalić. Również w opisie znajdziecie linka do stronki g2.com, gdzie można kupić, sprzedawać gry. Z tym kodem, który zobaczycie tutaj na ekranie, macie 3% zniżki. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.